Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Katarzyna Piotrkiewicz, Koło Przewodników imienia Anieli Chmielińskiej z Łowicza. Witam w kolejnym odcinku z serii z przewodnikiem przez region. Ja dzisiaj będę Państwa zabierała w taką wirtualną podróż po Łowiczu, tak naprawdę po Księstwie Łowickim i starała się Państwu przedstawić, co to znaczy, jak wyglądała łowicka sztuka ludowa. Jako taki właśnie punkt wyjścia do tej podróży wybrałam właśnie książkę o tytule Łowicka sztuka ludowa Anny i Henryka Świątkowskich, których należałoby uznać za specjalistów w tej dziedzinie, specjalistów oczywiście badaczy, nie, nie twórców, ale badaczy, którzy poświęcili dużą część swojej pracy naukowej na poznawanie, na opisywanie, na wydawanie wielu publikacji związanych właśnie z sztuką, z kulturą ludową. Szanowni Państwo, mówi się sztuka ludowa łowicka, ale w samym Łowiczu, w samym mieście ona nie powstawała, na pewno nie wtedy, kiedy się rodziła. Sztukę łowicką należałoby utożsamiać z tak zwanym Księstwem Łowickim. Cóż to było Księstwo Łowickie? Księstwo Łowickie początkowo, można powiedzieć, w pewien sposób gdzieś tak symbolicznie, nie administracyjnie, były to dobra należące do arcybiskupów gnieźnieńskich. Sam Łowicz i drugie miasto, Skierniewice oraz okalające je wsie były dobrami należącymi do arcybiskupów gnieźnieńskich. Dzięki temu, można powiedzieć, tutaj chłopi łowiccy nazywani księżakami czuli troszeczkę się dzięki temu lepiej, mieli więcej przywilejów, mogli się odwoływać do sądów biskupich, arcybiskupich, które traktowały je, można ich bardziej ulgowo. Czuli taką swobodę, czuli taką odmienność trochę, no właśnie, odmienność, no bo tutaj dążymy do tego, żeby pokazać, skąd się wzięła ta odmienna, ta charakterystyczna sztuka łowicka. Kolejnym takim czynnikiem, czynnikiem, jaki należałoby wypunktować, było już powstawanie, powstanie de facto administracyjnie Księstwa Łowickiego. I tutaj mówimy o początku dziewiętnastego wieku, o tym e, okresie, kiedy e, te tereny zostały nadane Konstantemu Pawłowiczowi i jego żonie Joannie z Grudzińskich, która otrzymała od cara Aleksandra Pierwszego tytuł księżnej łowickiej. E, Księżacy łowiccy zostali Wtedy oczynszowani, zniesiono pańszczyznę, można powiedzieć, mieli więcej czasu, żeby zająć się sobą, żeby zająć się swoją e, kulturą, swoim właśnie, znaczy generalnie to oni nie tworzyli kultury, oni tworzyli rzeczy na swój użytek. E, co tworzyli? Tworzyli, no, budowali domy, ale one były upiększane. E, tworzyli swój strój, ale on też był w pewien sposób jakiś wyjątkowy. E, I to wszystko, e, jeszcze dodam, stroili swoje chałupy, wnętrza swoich izb i to wszystko złożyło się na coś, co my dzisiaj nazywamy łowicką sztuką ludową. Szanowni Państwo, w tej um, publikacji, którą pozwalam sobie, na której pozwalam się opierać, e, autorzy właśnie wymienili takie elementy tej sztuki jak budownictwo, wnętrze chałupy, tkactwo, strój, hafty, ozdoby papierowe, rzeźba, kowalstwo, ceramika, zwyczaje i obrzędy zarówno doroczne, jak i rodzinne. Ja pozwolę sobie pominąć budownictwo, ponieważ o budownictwie łowickim, o układzie ulic w Księstwie Łowickim, o tym, dlaczego chałupa stała tak, a nie inaczej, dlaczego tak wyglądała, Te, te informacje znajdą Państwo w innym filmiku dotyczącym skansenu w Maurzycach, skansenu wsi łowickiej, gdzie kolega e, tam postara się właśnie Państwu opisać, jak wyglądało to budownictwo. Przejdziemy natomiast do wnętrza chałupy łowickiej. No i tutaj, jeżeli wejdziemy teraz, no też można by się opierać na skansenie, jeżeli wejdziemy do skansenu czy w Maurzycach, czy do skansenu, mini skansenu przy Muzeum w Łowiczu, rzeczywiście poczujemy się jak na jakiejś wystawie, ponieważ ta izba, czyli pomieszczenie w chałupie, jest bardzo bogato zdobione. Kobiety mm, poświęcały dużo czasu, przywiązywały do tego ogromną wagę, żeby swoje wnętrza upiększać. Tylko nie tak od razu, nie tak od razu, czyli kiedy. Można powiedzieć, że w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku pojawiają się takie pew- pewne namiastki wytworów sztuki ludowej, czyli kobiety wycinają z białego papieru, na razie białego, nie mamy papieru kolorowego, nie mamy bibuły, nie mamy generalnie, mamy bardzo mało barwników. Kobiety wycinają różnego rodzaju ozdoby, między innymi firanki papierowe, tylko że dodają tam jakieś wzorki i nagle ta firanka staje się ozdobą izby. Co dalej? Ściany malowane na biało, wnętrze oczywiście ścian zostaje ozdobione, namalowane zostają na nim kwiaty. Te kwiaty nazywają się fiory i one również zdobią chałupę. Z czasem, czyli dokładnie można powiedzieć w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, następuje taki złoty wiek, znaczy my to teraz określamy złotym wiekiem, no ale wtedy jakby można było zauważyć rozwój wielo, nie wiem, wielokierunkowość, wielobarwność tej wytwórczości sztuki łowickiej.
Gdzie to widać? Właśnie widać to w chałupie, między innymi w tym, że w ozdobach pojawiają się już bardziej bogate wycinanki łowickie. Wycinanki znajdowały się w różnym miejscu, miały, można powiedzieć, każda wycinanka miała swoje miejsce. My dzisiaj wyróżniamy trzy rodzaje wycinanek łowickich. I to jest tak, pierwszy rodzaj to jest gwiazda, czyli taki, taka wycinanka okrągła, tylko tutaj przedstawiam Państwu gwiazdę ażurową. Natomiast początkowo kobiety na wsi na białym papierze naklejały, też na okrągłej formie różnego rodzaju wzory, później powstawały gwiazdy ażurowe. Drugi rodzaj wycinanek to są kodry. I teraz tak, gwiazdy i kodry, czyli takie kodra to jest wycinanka podłużna, ona miała długość nawet ponad metra, różną, ale nawet mogła sięgać ponad metra długości i ona miała swoje miejsce w chałupie pod sufitem, to znaczy na belkach sufitowych naprzemiennie znajdowała się kodra, gwiazda, kodra, gwiazda. Trzeci rodzaj wycinanki to są tasiemki. I tasiemki występ- wyglądają następująco. Dwie lekko przycinające się właśnie takie taśmy i na końcu również zwieńczona, jest, zwieńczona gwiazdą. One znajdowały się głównie przy ołtarzykach. Właśnie, szanowni Państwo, ponieważ każda porządna gospodyni miała w swojej izbie ołtarzyk, który był bogato ozdobiony, w którym znajdowały się obrazy świętych. Początkowo było to obrazy malowane, które kupowano na targach, ale były one dosyć drogie. Z czasem, kiedy wymyślono oleodruki, tych obrazów mogło być w jednej izbie, nawet w jednym miejscu, nawet do dziesięciu i przedstawiały one oczywiście wizerunki Maryi i Jezusa. Jeżeli chodzi o ołtarzyk, to tam też można zauważyć innego rodzaju dzieła wytwórczości ręki kobiety ze wsi. Chodzi mi tutaj o między innymi kwiaty z bibuły, o różnego rodzaju wydmuszki, również naklejane później papierem kolorowym, malowane. No generalnie ołtarzyk był bardzo bogato zdobiony. Jeszcze będąc w chałupie łowickiej, należałoby zwrócić uwagę na też bardzo charakterystyczny element, jakim są pająki łowickie. Pająki, jak tutaj widać, jest zawieszka, wieszane były pod sufitem. Rzekomo kobiety ze wsi podejrzały u gospodyń dworskich żyrandole, oczywiście jeszcze wtedy e, świecznikowe. I im się to spodobało i zaczęły coś takiego wieszać w swojej chałupie. E, oczywiście pająki również przechodziły swoje przeobrażenie, początkowo były bardziej skromniejsze, było to w kulkę wyłożone piórka i to były takie okrągłe, nazywały się światy. Natomiast z czasem, właśnie z czasem pojawienia się papieru kolorowego, bibuły, po prostu to zależało od wyobraźni, od um, zasobu tego, co kobieta ma, takie dzieła wieszała pod sufitem. Cóż jeszcze w takiej izbie łowickiej było charakterystycznego? Na pewno meble. Charakterystyczna jest na pewno skrzynia łowicka. Skrzynia łowicka bogato malowana, bogato zdobiona. Była to inaczej skrzynia posagowa, która raczej znajdowała się w każdej, w każdej izbie. Tam, no, skrzynia posagowa, czyli kobieta wchodząc w związek małżeński w, tym, w tej skrzyni przynosiła swój posag. Później w tych skrzyniach chowano różnego rodzaju kosztowności. Z mebli należałoby wymienić e, oczywiście no, łóżka. Nic, nic w tym dziwnego by nie było, gdyby nie to, że na łóżkach na przykład znajdowały się em, warstwowo ułożone em, poduchy. Ilość tych poduch też jakby wskazywała na to, jak zamożna jest gospodyni. Kolejną, kolejnym elementem wystroju izby to były między innymi ławy, były również kredensy, konewniki, czyli takie półeczki zawieszone no, wysoko dosyć na ścianie, czy kołyska. No, kołyska raczej też znajdowała się w, w każdej izbie. Skąd brano meble? Miejscowi, lokalni rzemieślnicy, samoucy właśnie wykonywali takie meble. Jeżeli, że tak powiem, oni nie wydołali produk- produkować tych mebli na potrzeby wsi, to po prostu e, księżacy udawali się do najbliższego miasta i e, tam e, zakupywali od e, rzemieślników miejskich e, te meble. Szanowni Państwo, przeskakujemy teraz do stroju łowickiego, ponieważ to jest kolejna bardzo charakterystyczna rzecz, jeżeli chodzi o sztukę ludową. Tutaj też pozwoliłam sobie to zobrazować. Mam przykładową parę łowicką i bardzo charakterystyczny strój łowicki, który jest obok stroju krakowskiego drugim reprezentacyjnym strojem, można powiedzieć, w naszym kraju. Jest na pewno bardzo bogaty, jest barwny, jest wielokolorowy, posiada wiele zdobień. Czy tak było od początku? Nie. Można powiedzieć, że również tutaj należałoby początki upatrywać na początku dziewiętnastego wieku, kiedy pojawia się tak zwana tkanina samodziałowa, pojawiają się pasiaki, czyli te Kolorowe paski. Dlaczego tkanina samodziałowa? Dlatego, że kobieta ją sama wytwarzała, sama ją wyrabiała, sama, że tak powiem, działała, żeby ją stworzyć. Generalnie cały strój kobieta wytwarzała sama, począwszy od posiania lnu, później całej obróbki lnu, oczywiście po zebraniu z lnu robiono koszulę bądź ewentualnie podszewkę pod kieckę. Później ją oczywiście jeszcze haftowano, ozdabiano. Jeżeli chodzi o samą kieckę, ona była wykonywana z wełny. Hodowano owce, wełna również była na miejscu, poddawano ją obróbce i powstawały takie piękne stroje. Postaram się omówić szczegółowo właśnie wystrój kobiety i mężczyzny. Począwszy od, od góry, kobiety miały chusty na głowie obowiązkowo. Można wymienić trzy rodzaje chust łowickich: szalinówka, jedwabnica i chusta turecka. Później właśnie na ciało koszula biała, zwana bielonką. Na nią kiecka. Kiedyś kiecka była dzielona, oddzielnie była góra, gorset, oddzielnie był dół, spódnica. Z czasem, kiedy dół okazał się zbyt ciężki, połączono to. Gorset z tkaniny samodziałowej zastąpiono również aksamitem i na tym aksamicie zaczęto wyszywać piękne również róże łowickie. Na całej kiecce w pasie przepasana jest zapaska, jak widać w różnych kolorach, jeszcze ozdobiona cekinami, na dole wykończona jest aksamitką, na aksamitce również róże łowickie bądź innego rodzaju motywy roślinne. Jeżeli chodzi o mężczyznę, to też mamy bielonkę, mamy lejbik, mężczyzna, czyli kamizelkę, mężczyzna mógł mieć na sobie również spencerek, czyli taką marynarkę, bądź sukmanę, czyli taki długi płaszcz. Mamy portki, oczywiście samodziałowe w, pa w pasy, pas przepasany, no i oczywiście buty, trzewiki u kobiety. Ciekawe jeszcze jest to, że niektórzy przywiązywali do, wagę do tego, jakiego koloru są sznurówki. Na przykład panna chodziła we sznurówkach koloru zielonego, mężatka czerwonego i tak dalej. Szanowni Państwo, kultura, sztuka ludowa ziemi łowickiej na pewno nie wygląda współcześnie tak, jak wyglądała sto lat temu. Można powiedzieć, że ona się rozwijała, ewoluowała do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Później był pewien zastój. Tak naprawdę od kilku, kilkunastu lat przeżywa swój renesans, swoje odrodzenie.
E, Są nadal, istnieją twórcy ludowi, którzy no jakby nie na swoje potrzeby, w sensie nie do strojenia chałup, nie do własnego ubioru, ale po prostu dla celów komercyjnych wytwarzają te, bądź z pasji oczywiście, wytwarzają te dzieła sztuki ludowej. Gdzie można je oglądać? Można je oglądać przede wszystkim na dorocznym święcie, święcie kościelnym, ale właśnie też święcie Pasiaków Łowickich, czyli na Bożym Ciele. Jest to rzeczywiście bardzo barwna uroczystość, kiedy przez ulice miasta przechodzi procesja właśnie, w której uczestnicy są ubrani w te przepiękne stroje łowickie. Przy tej okazji można również um, skorzystać z udziału w koncertach ludowych, gdzie występują zespoły ludowe. Tam można usłyszeć gwarę łowicką, można wziąć udział w warsztatach właśnie ludowych, gdzie można się nauczyć chociażby czy robienia wycinanek, czy nawet um, formowania rzeczy z gliny, czyli garncarstwa, bo też mamy tutaj takie rzemiosło. Jeżeli chodzi o twórców ludowych, to nasi włodarze, nasza ziemia łowicka postanowiła ich w jakiś sposób dowartościować, upamiętnić i powstała na Starym Rynku w Łowiczu, czyli w, można powiedzieć w punkcie centralnym, tak zwana Aleja Gwiazd. Od dwa tysiące jedenastego roku są nadawane tytuły wybitnym twórcom ludowym i tak na przykład nie tylko regionalnym, nie tylko tutaj regionalnym twórcom ludowym, ale tak naprawdę z, z całej Polski. Mamy również upamiętniony chociażby zespół Mazowsze. Co mi zostaje, Szanowni Państwo, na koniec? Zostaje mi po prostu zaprosić Państwa na ziemię łowicką, do samego Łowicza, żeby obejrzeć czy z okazji Bożego Ciała, czy do odwiedzenia skansenu w Maurzycach, gdzie tam można właśnie zobaczyć na żywo chałupy łowickie, czy jeżeli nie do Maurzyc, to do Muzeum Łowickiego, gdzie tam również znajduje się bardzo bogaty dział etnograficzny. Dziękuję, to dzisiaj na tyle. Do widzenia.